Witaj w humanway kropka p l, przyjaznym i łatwym systemie do rekrutacji. W tym krótkim filmie omówimy zawartość pojedynczej aplikacji. Przyjrzyjmy się temu, co możemy tu znaleźć. Po lewej stronie znajduje się zdjęcie kandydata, które powiększy się, gdy na nie klikniemy. U góry imię i nazwisko. Poniżej zawarte zostały informacje takie jak tytuł oferty pracy, na którą kandydat nadesłał aplikację, jego dane kontaktowe w postaci numeru telefonu oraz adresu e-mail. Następnie przycisk Szukaj na, dzięki któremu przeglądniemy jedne z najpopularniejszych portali społecznościowych w poszukiwaniu informacji na temat wybranego kandydata. Pod przyciskiem umieszczone zostały załączniki nadesłane przez aplikanta. Poprzez jedno kliknięcie możemy otworzyć taki plik i przeglądnąć jego zawartość. Na końcu strony aplikacji znajduje się treść wiadomości przesłanej przez kandydata oraz duży przycisk Odpowiedz. Dzięki niemu w szybki sposób skontaktujemy się z daną osobą. Wystarczy uzupełnić pola formularza i kliknąć w przycisk Wyślij. Powyżej zdjęcia znajdują się opcje umożliwiające edycję aplikacji kandydata, jej zarchiwizowanie, uznanie nadesłanego zgłoszenia za spam, usunięcie, wydrukowanie lub przesłanie wybranej aplikacji dalej. Ponadto z poziomu strony aplikacji możemy oznaczyć wybranego kandydata etykietą. Przechodząc do obszaru komentarze i notatki, możemy dołączyć do przesłanego zgłoszenia dowolną uwagę czy anotację oraz dodać własne załączniki.